Dziś o narzędziu, które jest nieocenione w warsztatach, zakładach produkcyjnych i wszędzie tam, gdzie precyzja ma kluczowe znaczenie. Mowa o zestawie do sprawdzania gwintów dla śrub i nakrętek marki SCHUT. Zestaw zawiera informacje o zgodności z normą ISO 9001. Mamy do dyspozycji 20 elementów sprawdzających o rozmiarze metrycznym w zakresie od M3 do M24. Zobaczmy, jak sprawdzić wielkość i skok gwintu dla danej śruby. Znajdujemy wstępną wielkość elementu zestawu zbliżoną do rozmiaru śruby. Wkręcając śrubę, sprawdzamy, czy rozstaw gwintu pasuje. Jeśli napotkamy opór i nie możemy wkręcić śruby do końca, przechodzimy do elementu sąsiedniego o takiej samej wielkości. W tym przypadku będzie to element M8 1.25. W przypadku nakrętek postępujemy podobnie. Wyszukujemy i wyjmujemy element o zbliżonym rozmiarze do rozmiaru nakrętki. Dokręcając na niego nakrętkę bez oporu, mamy pewność, że średnica i skok gwintu elementu z zestawu to rozmiar nakrętki.